Hej kochani, jakiś czas temu w Sephorze pojawiła się marka Too Faced i postanowiłam z tej okazji zrobić dla Was filmik, recenzję o kilku produktach tej marki. Tak więc jeżeli jesteście ciekawi, jak te produkty sprawdziły się u mnie, zostańcie ze mną. Pierwszym produktem, jaki kupiłam z Too Faced, to była ich słynna czekoladowa paletka Chocolate Bar. Ja za pomocą tej paletki wykonałam już tutorial dla Was jakiś czas temu, także link zamieszczę pod filmem. No i jak wiecie z tego filmu, jak i z ulubieńców, w którym zamieściłam tę paletkę, jestem jej wielką fanką. Pachnie przepięknie, czekoladowo i po prostu o poranku to jest najfajniejszy zapach, jaki możecie sobie wyobrazić. Uważam, że jest przepiękna, ma pięknie dobrane kolory i za ich pomocą stworzycie bardzo różne makijaże, zarówno te do pracy, jak i na randkę, czy no na jakiekolwiek wyjście tak naprawdę, bo ma zarówno odcienie matowe, jak i błyszczące. Cienie się pięknie blendują, pięknie wyglądają na oku, bardzo ładnie się utrzymują. Także ona kosztuje 178 zł bodajże. I uważam, że jest bardzo, bardzo warta tej ceny, dlatego że no jest to typowa rzecz na bardzo długi czas, tak? Nawet jeżeli będziecie używać jej codziennie, to spokojnie na przynajmniej rok, myślę, że nawet na 2 lata Wam ta paletka posłuży. Święta się zbliżają, także myślę, że jest to bardzo fajny prezent pod choinkę, czy to dla Was, czy dla osoby bliskiej. No i ja z czystym sumieniem wystawiam temu 5 na 5. Kolejną rzeczą jest już bardzo, bardzo słynna melted lipstick, czyli stopiona szminka z Too Faced. No w internecie youtuberki zachwycają się tym produktem. Znajdziecie bardzo dużo zdjęć właśnie z tą szminką w roli głównej. No i ja też płacąc 89 zł za nią, byłam przekonana, że wyląduje ona w moich najbliższych ulubieńcach i że będzie to jeden z moich ulubionych produktów. Jak się pewnie domyślacie po tym wstępie, nie jest to <laughs> jeden z moich ulubionych produktów. Powiedziałabym, że wręcz przeciwnie. No i może zacznijmy od plusów tego produktu. Plus jest dla mnie jeden, może dwa. Pierwszy to jest ten aplikator, za pomocą którego bardzo, bardzo łatwo się tę szminkę nakłada i nie trzeba używać konturówki i bardzo ładnie się rozprowadza. No i bardzo ładny jest kolor. Kolor mam teraz na ustach i bardzo mnie on skusił i myślałam, że będzie nam się świetnie razem żyło. No a niestety nie. I teraz przystąpię do wliczania licznych dla mnie minusów tej szminki. Po pierwsze, ta szminka po godzinie Traci pigment i traci kolor i przestaje w ogóle być widoczna na ustach. Nawet jeżeli nie będziecie jadły ani piły, to w ciągu godziny ona po prostu zniknie. Zostawi taką brzydką, fioletowo-brudną plamę i nie wiem dokąd ta szminka ucieka, ale po prostu nakładacie ją i przez chwilę jest fajnie, po czym nagle jej nie ma. Co też przy tym kolorze jest bardzo niefortunne, no bo on musi być nałożony tak, żeby ten pigment był równo rozłożony i żeby kolor był intensywny, więc no przy tym kolorze jest to niedopuszczalne. To jest Melted Violet. Myślałam, że może coś zmieni konturówka, więc za którymś razem, gdy nałożyłam sobie tę szminkę, przedtem nałożyłam konturówkę, ale zupełnie nic to nie zmieniło, nie pomogło. I też trzeba bardzo uważać z dozowaniem tego produktu. Ja za pierwszym razem nałożyłam go dużo, no bo chciałam uzyskać właśnie ten fiolet, który teraz mam na ustach. No i przez to, że nałożyłam jej za dużo, chociaż wydawało mi się, że na oko, że to będzie ok, szminka mi się zlała, po prostu cały pigment zszedł mi w dół i tutaj na środku ust miałam tylko taką kreskę, a cała reszta ust była no, przybrudzona i wyglądała nieładnie. Później pani w Sephorze poradziła mi, żebym nałożyła po prostu tego mniej i że one już to przetestowały i że właśnie też na początku były niezadowolone, ale że już się nauczyły, jak z tego korzystać i po prostu trzeba nałożyć tego mniej. I miałam nadzieję, że to rozwiąże mój problem i że po prostu się okaże, że źle tej szminki używałam, nagle ona zadziała. Też się tak nie stało, nałożyłam jej mniej. No i ten pigment trochę gorzej wyglądał, nie był już taki intensywny. Dla mnie w ogóle ta szminka jest wysuszająca i po całym dniu noszenia jej, a też jeżeli chce się ją nosić, to trzeba ją tak co pół godziny, godzinę poprawiać. Miałam bardzo wysuszone usta i też minusem jest to, że ona nie zastyga na ustach. Ja byłam przekonana, że po nałożeniu ona mi się w te usta wtopi i zastygnie tak jak prawdziwa szminka. Ale nie, ona cały czas jest taka śliska i no to niestety grozi wyjechaniem poza usta i rozmazaniem się, co nie jest fajne. No a jeżeli też chodzi o trwałość, to jeżeli postanowicie coś zjeść albo się czegoś napić, to ta szminka od razu złazi, nie ma absolutnie żadnej trwałości. No i przez to moim zdaniem jest niewarta swojej ceny. To jest jakość taniego błyszczyka za 8 zł, a nie produktu za 89. Dla mnie bardzo duży zawód i niestety muszę jej wystawić 1 na 5. To są moje doświadczenia i też są to doświadczenia z tym konkretnym kolorem. Być może inny kolor sprawdzi się lepiej, być może u Was w ogóle ten produkt sprawdzi się lepiej. U mnie nie sprawdził się w ogóle i no nie wiem, raczej nie będę testowała już innych kolorów. Może za jakiś czas, jak zapomnę, jak fatalny był ten kolor, to może spróbuję, ale nie sądzę. Trochę jest to za droga zabawa i no nie wiem, na razie okazała się być totalnie niewarta ceny. Kolejną rzeczą i pewnie po moim uśmiechu już możecie się domyślać, że jestem zadowolona z tego produktu, jest podkład Born This Way Too Faced. Ten podkład ma krycie średnie do mocnego, w zależności od tego, ile produktu nałożycie. I wygląda na skórze przepięknie, bo wtapia się w nią i nie podkreśla porów, a jeszcze je zakrywa i naprawdę wygładza i mam go teraz też na sobie. Tak więc widzicie, że ta skóra jest taka świeża, to nie jest mat, to nie jest błysk, to jest coś pomiędzy. I też radzę Wam, jeżeli będziecie go kiedyś miały w swojej kolekcji, nakładać go Beauty Blenderem, bo on wtedy wygląda najlepiej. Zauważyłam, że kiedy nakładałam go pędzlem, to robiły się takie delikatne smugi. Ten efekt nie był taki jak przy Beauty Blenderze. Beauty Blender go tak pięknie wtapia w skórę i naprawdę robi się z tego wasza lepsza skóra. Nie robi tej maski takiej niefajnej, nie widać go. Trzyma się bardzo, bardzo długo, nie zmazuje się, nic się z nim nie dzieje. A to, co bardzo mi się podoba w tym produkcie, to jest kwas hialuronowy i woda kokosowa, dzięki którym on skórę Wam w ciągu dnia nawilża. I też dzięki temu Wasza skóra czuje się lepiej, wygląda lepiej. Bardzo mi się to podoba, no bo nie dość, że jest to produkt do makijażu, to jeszcze jest delikatnie pielęgnacyjny, więc czego chcieć więcej. Poza tym ta linia ma bardzo piękny pigment, żółty, czyli idealny dla nas Polek, bo tak naprawdę większość z nas ma właśnie żółty pigment, niewiele dziewczyn ma pigment różowy. Tak więc też ta seria bardzo ładnie się dopasuje Wam do Waszego koloru skóry. No i tutaj z czystym sumieniem mogę dać 5 na 5. Kolejnym produktem to też jest produkt bardzo znany, bardzo popularny w internecie i też zdobywający bardzo wysokie oceny. I to jest maskara Better Than Sex. No trochę przesadzili z nazwą, bo no nie. Kosztuje 95 zł i no faktycznie to, co robi, to pogrubia rzęsy, ale na pewno ich nie wydłuża i nie robi z nimi niczego spektakularnego. To, czego w nim od samego początku nie lubię, to jest jego szczoteczka, która wygląda tak. Jest ogromna, ogromna, ogromna. Wygląda jak taka szczotka w myjni samochodowej. I niestety, no jest tak duża ta szczotka, że trudno jest sobie wytuszować nią rzęsy.
nie brudząc sobie powieki, a już w ogóle dolne rzęsy to jest masakra. Nie da się nim, no przynajmniej ja może jestem po prostu <laughs> jakoś, nie wiem, źle go używam, ale nie jestem w stanie nim tych dolnych rzęs ładnie, bez upaćkania się pomalować. Dla mnie jest to bardzo poprawny tusz, który nie do końca jest wart swojej ceny, dlatego że bardzo podobny efekt, jeżeli nie lepszy, uzyskacie za pomocą drogeryjnych odpowiedników. Fajny, ale taki sam można kupić w drogerii, więc temu tuszowi dałabym no tak mocne 3,5. I ostatni już produkt, też bardzo znany, to jest róż Too Faced z tej serii Flush. I mój to jest akurat Love Hangover. Prezentuje się w ten sposób. To jest taki brzoskwiniowy, matowy, bardzo, bardzo ładny odcień. Pięknie daje taki naturalny, świeży efekt. Jedyne co, jest bardzo mocno napigmentowany, więc wystarczy go nałożyć bardzo, bardzo mało na pędzel, żeby sobie namalować piękny rumieniec. I trzeba po prostu też trochę się tego nauczyć, bo ja na początku nabierałam go trochę za dużo i robiłam sobie plamy. Ale spokojnie jest to do wyćwiczenia, a też jeżeli weźmiecie pędzelek taki troszkę mniej zbity, to od razu Wam się ładnie nałoży. I tutaj o Too Faced obiecuję 16-godzinną trwałość. Faktycznie jest on bardzo trwały i ja, tak jak już mówiłam w którymś z moich poprzednich filmików, mam tendencję do macania się w ciągu dnia po twarzy i trochę mi właśnie schodzą wszelkiego rodzaju i fluidy, i bronzery, i róże. Ten się bardzo ładnie trzyma i wygląda świetnie przez wiele godzin. No tak jak mówię, nie jest to 16 godzin, ale bardzo dobrze się trzyma. Tak więc też jemu dałabym spokojnie piąteczkę. I to już są wszystkie produkty, które udało mi się dotychczas przetestować z Too Faced. Pamiętajcie, że moje oceny to są oceny moje, czyli tego, jak u mnie te produkty się sprawdziły. Z tego, co widziałam w internecie, zdania są bardzo podzielone i to, co u mnie jest hitem, u Was może nim nie być i na odwrót, także też jest to po prostu kwestia testowania. No i mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że dowiedziałyście się czegoś więcej na temat tych produktów. Jeżeli tak, to oczywiście lajkujcie, komentujcie, no i subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych filmów. I do zobaczenia następnym razem. Pa!